Dzień dobry. Dzisiejszy temat to wygląd zewnętrzny. Na świecie żyje bardzo dużo ludzi, aż osiem miliardów. Każdy z tych ludzi jest inny, wyjątkowy, niepowtarzalny. I każdy z, z Was też jest inny, wyjątkowy i niepowtarzalny. Różnimy się między sobą, między innymi właśnie wyglądem zewnętrznym. Pierwszą rzeczą, która się rzuca tak na pierwszy rzut oka, jest nasza płeć, czyli to, czy jestem kobietą, czy to, czy jestem mężczyzną. Kobieta, dziewczynka to płeć żeńska, a mężczyzna, chłopiec to płeć męska. Zobaczcie. Kobieta, narysowałam tutaj kobietę i mężczyznę. Kobieta i mężczyzna mają różną budowę ciała. Mężczyzna jest szerszy w ramionach, kobieta jest węższa w ramionach. Kobieta ma szersze biodra, a mężczyzna ma węższe biodra. Kobieta ma piersi, mężczyzna nie. Mężczyzna ma więcej mięśni, jest lepiej zbudowany. Kobieta zazwyczaj jest szczuplejsza, słabsza, ma mniej mięśni. Czyli to jest pierwsza różnica między ludźmi, ich płeć. Druga różnica to wzrost. Jedni są niscy, drudzy są wysocy. Zobaczcie. Tutaj narysowałam dwie osoby, które się różnią ze sobą wzrostem. Ja na przykład mam sto pięćdziesiąt cztery centymetry wzrostu. Jak na kobietę jestem niska, ale moja mama jest jeszcze niższa ode mnie, bo ma sto czterdzieści pięć centymetrów wzrostu, jest bardzo, bardzo niska jak na kobietę. Mój mąż ma sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, więc jak na mężczyznę jest takiego średniego wzrostu, ale są mężczyźni, którzy mają nawet dwa metry albo powyżej dwóch metrów. Może macie takie osoby w rodzinie, które są albo bardzo niskie, albo bardzo wysokie. Czyli różni nas płeć oraz różni nas wzrost. Każdy w tym aspekcie ma inny wzrost. Różnimy się też między sobą naszą sylwetką. Zobaczcie, jedna osoba może być bardzo szczupła, a inna osoba może być otyła, gruba.
Inne osoby mogą być średniej budowy. Pamiętajcie, żeby dbać o to, żeby nie być za grubym, otyłym, ponieważ jest to niedobre dla naszego zdrowia. Powinniśmy zdrowo się odżywiać i uprawiać sport, żeby nie być zbyt grubym. Czyli zobaczcie, na pierwszy rzut oka widzimy różnice nasze, czyli płeć, wzrost, sylwetkę oraz różnimy się między sobą też sposobem ubierania się. Zobaczcie, tutaj na przykład ten pan ma garnitur. Ta pani jest w zielonej sukience. Tutaj ta osoba ma koszulkę w kratkę. Tutaj ta dziewczyna ma spódnicę w paski. Ten pan ma koszulkę na ramionczka czarną, tak? Każdy ubiera się inaczej. Każdy ma swój pewien styl ubierania się. Jedni lubią dżinsy, inni lubią dresy, jedni lubią koszulki zwykłe, inni lubią koszulki z kołnierzykiem. Kobiety niektóre noszą sukienki, spódnice, inne noszą spodnie. Najważniejsze jest, żeby nasze ubranie było zawsze czyste, schludne, niepodarte i ładnie wyglądało. I żeby było stosowne do danej sytuacji. Ponieważ na przykład do teatru nie założymy dresów. Do teatru trzeba się ubrać ładnie. Słuchajcie, teraz zmażę tutaj te rysunki i pokażę Wam jeszcze bardzo ważną różnicę między nami, czyli różnicę w wyglądzie naszej twarzy. Każdy z nas ma inną, unikatową, jedyną w swoim rodzaju twarz. Zobaczcie, teraz narysuję i pokażę Wam, jakie są różnice między ludźmi, jeśli chodzi o ich twarze. Twarz może mieć różny kształt. Twarz może być bardziej owalna, taka wydłużona, albo bardziej okrągła. Na twarzy i na naszej głowie mamy różne włosy, różną fryzurę i to nas różni. Można mieć krótkie włosy, albo można mieć włosy, które są długie. Włosy też mają swój kolor. Mogą być ciemne, czarne, Wtedy mówimy, że taka osoba, która ma czarne włosy, to jest szatyn. Mogą być jasne, takie żółte albo nawet białe. Wtedy mówimy, że taka osoba ma blond włosy, a mogą być brązowe włosy. I wtedy mówimy, że taka osoba jest brunetem. Fryzury możemy zmieniać. Możemy też zmieniać kolor naszych włosów. Ja mam zmieniony kolor, bo mam białe włosy, a moje włosy naturalne są zupełnie innego koloru. Możemy zmieniać fryzurę, idąc do fryzjera. Fryzjer obcina nam włosy, pielęgnuje te włosy i może zmienić też ich kolor. Czyli zobaczcie, różnimy się kształtem twarzy oraz wyglądem naszych włosów. Różnimy się też kolorem naszych oczu. Pamiętacie, uczyliśmy się o oczach. Źrenice mają wszyscy takie same, czarne, ale tęczówkę każdy ma inną, inny kolor tęczówki. Tęczówka może być niebieska, tu narysuję niebieską. Tęczówka może być też zielona. Może być też tęczówka brązowa, może być szara. Tu narysuję zieloną tęczówkę. I narysuję tutaj też tej pani rzęsy, nie? Czyli różni nas kształt twarzy, włosy nasze, ich kolor, ich długość oraz kolor oczu. Zobaczcie, ja mam szare oczy. Szare?
No, takie szaro-niebieskie.
Szaro-niebieskie, tak, bo tam są takie kreseczki, nie? Które mają mhm. trochę inny kolor. Dobrze. Różnić nas może też kształt nosa. Wygląd naszego nosa. Niektórzy mają krótki nos, niektórzy mają dłuższy nos, niektórzy mają bardziej zadarty nos, niektórzy mają mniej zadarty nos. Różnie, mamy różne nosy. Różne u nas też usta. Ich kolor naszych ust, ale i kształt. Jedni mają takie wąskie usta, inni mają bardziej pełne usta. Różnimy się też, jeśli chodzi nie kobiety, tylko mężczyźni, mogą mieć brodę albo wąsy, albo mogą nie mieć brody ani wąsów. Też mogą się różnić mężczyźni wyglądem swojej brody i wąsów. Słuchajcie, to tak jak powiedziałam, różnimy się ze względu na płeć, ze względu na nasz wzrost, ze względu na naszą sylwetkę, ze względu na nasz ubiór, który sobie sami wybieramy, jak się chcemy ubierać, ze względu na naszą twarz też się różnimy. Słuchajcie, warto jest też dbać o swój wygląd, żeby wyglądać ładnie, schludnie. Niektórzy też trochę poprawiają swój wygląd, szczególnie kobiety. Układają ładnie włosy, robią sobie makijaż. Ja mam na przykład oczy pomalowane, rzęsy i usta.
I usta.
Moje usta nie mają takiego koloru. Teraz są takie inne, ciemniejsze. Normalnie są jaśniejsze. Kobiety też często malują paznokcie. Ja nie mam pomalowanych, bo trochę nie mam teraz na to czasu. Dobrze, słuchajcie, teraz po- pokażę Wam różnicę w wyglądzie między mną a moją córką Kingą. To jest moja córka Kinga. Teraz opowiemy Wam, jakie są różnice w naszym wyglądzie. Na początku wzrost. Ja jestem wyższa,
No.
a Kinia jest trochę, trochę niższa, ale Kinia ma jeszcze czas, żeby urosnąć, to może kiedyś będzie wyższa ode mnie.
Niższa jest.
Jeśli chodzi o naszą sylwetkę, to jesteśmy jakie, Kinia?
Podobne.
Podobne, jesteśmy szczupłe.
Tak.
Nie? No, nie, grube nie jesteśmy, jesteśmy szczupłe.
Nie.
E, dobrze. To jeśli chodzi o teraz o nasz ubiór, ja mam dzisiaj różowe spodnie i czerwoną bluzkę. E, tak wyglądam dzisiaj. Nie mam żadnych innych dodatków, ale też lubię często chodzić w bluzach. Czasem zakładam sukienkę, ale to bardzo rzadko. A ty, Kinia?
Bardzo rzadko.
<laughs>
<laughs> Ja mam dziś buty takie różowe, yy, czerwone spodnie i czarną bluzę z kapturem.
Mhm. Słuchajcie, nie powiedzieliśmy jeszcze na... Bardzo fajny kaptur. Nie powiedzieliśmy jeszcze na samym początku, jaką mamy płeć.
Tak. No, jestem kobietą.
No, jesteśmy kobietami, tak.
Tak.
Obie, taką samą mamy płeć.
Mhm.
Dobrze, to teraz pokażemy, jakie mamy różnice na naszej twarzy.
No.
Może na początku włosy. Zobaczymy. Ja mam włosy farbowane, już mówiłam to na filmie. E, i krótkie włosy. A Kinga?
Długie i pofarbowane, ale taką zmywalną farbą.
Tak, Kinia ma jasne włosy, blond włosy. Niedawno sobie farbowała Kinia włosy, nie wiem, czy to widać. Na taki niebieski, ale to taki trochę zielony wyszedł.
Tak jak zwykle.
A ja mam takie białe włosy, pofarbowane białe włosy.
Tak.
Dobrze, oczy. Ja mam szare oczy, szaro-niebieskie. Kinga ma chyba takie same oczy.
Może?
Tak? Też takie szaro-niebieskie.
Nie wiem. No, chyba tak.
Ja mam trochę krzywy nos.
Niezbyt ładny, chociaż może nie ma co marudzić. Taki jest trochę krzywy. Kinia ma ładny nosek. Mały, ładny nosek, prosty nosek. Usta mamy chyba podobne, Kinga, nie?
No tak, tylko ty masz pomalowane usta.
Ja mam pomalowane usta. Tak, zarostu nie mamy, bo jesteśmy kobietami, więc nie mamy żadnej brody.
<laughs> Tak.
Tak? No i tak się różnimy. Dobrze, słuchajcie, to dzisiaj na tyle. Zapraszam na kolejne filmiki.
Pa!